Siemanko, z tej strony Driftingowy Nerd. Dzisiaj nadaję do Was z samochodu, ale to dlatego, że jestem w drodze. W tym momencie jadę właśnie do Kutna, do A M Z Motorsport, gdzie stamtąd z Darkiem Fabisiakiem pojedziemy prosto do Warszawy, aby y, robić dla Was kolejną część serialu, którą zapowiadaliśmy i szóstego stycznia i mówiłem o tym na ostatnim live'ie, no i na pewno jeszcze parę razy o tym gdzieś wspominałem. Będzie to serial o nowych autach ze stajni właśnie A M Z, z całego teamu i powiem Wam, że te projekty będą naprawdę, naprawdę grube. Trochę co to będzie, trochę już można zobaczyć na między innymi ich fanpage'u, czy na ich Instagramie, a także na Instagramie S S G Garage. Właśnie do tego warsztatu później z Darkiem z Kutna się będziemy udawać. No i naprawdę powiem Wam szczerze, że takie projekty, jakie na ten sezon przygotował team A M Z, no to jest to coś po prostu chorego i myślę, że to jest dobre określenie. Ale dzisiaj nie będziemy mówić o tym, ponieważ o tym powstaje serial, a ja dzisiaj chciałem z Wami trochę pogadać o nowym aucie Jamesa Deana, ponieważ pod koniec zeszłego tygodnia, proszę bardzo, ja jadę teraz autem, dlatego tutaj szarmancko przepuściłem pana, a szczególnie dlatego, że miał takie same auto jak ja. Ale wracając do tematu, dzisiaj chciałem pomówić trochę o nowym aucie Jamesa Deana. Pod koniec zeszłego tygodnia pojawiła się informacja, że Janek, znany do tej pory z Nissanów, znany do tej pory z Mazdy, znany do tej pory z japońskiej motoryzacji, z tego zamiłowania, przesiądzie się do B M W E dziewięćdziesiąt dwa w bodykicie Eurofighter z H G K. E, za chwilę, e, na, znaczy na moim Instagramie możecie zobaczyć, jak ten samochód będzie się prezentował. Na moim Instagramie, także na moim Facebooku e, jest pokazane zdjęcie, a w zasadzie na razie jeszcze grafika zrobiona tego auta. Projekt do, do samego końca trzymany w tajemnicy, zaledwie, zaledwie tydzień, dzień przed, dobę przed ogłoszeniem tej informacji, James Deane tylko wrzucił taką zajawkę, że będzie jakieś super ogłoszenie następnego dnia, no i poszła ta informacja o nowym samochodzie. Samochód, na który patrz, jeżeli będziecie na niego patrzeć, tak przypominam, na moim Facebooku, na moim Instagramie możecie zobaczyć, jak on będzie się prezentował. No to body kit jest z dobrze znanego Eurofightera, między innymi Kristaps Blusz, zresztą też twórca tego body kitu, ma w swojej formułowej E dziewięćdziesiąt dwa taki pakiet stylizacyjny. W Eurofighterze też możemy zobaczyć między innymi braci Joensu, którzy w Szwecji jeżdżą E dziewięćdziesiąt dwa Eurofighter, także Chris Kauderer w Europie ma Eurofightera.
Jeżeli chodzi o Jamesa Deane'a, nie zobaczymy pod maską silnika V osiem i moim zdaniem dobrze, bo jakoś mi ta V osiem do Jamesa w ogóle nie pasuje. Wiecie, jak to jest. Czasami jest tak, że do danego zawodnika pasuje dany silnik. Ja myślę, że styl Jamesa Deane'a, ta jeżdżenie na tym rev limiterze, bawienie się tą prędkością obrotową kół i wszechobecne wystrzały z wydechu, no z V osiem wolno ssącej, tak jak to jest w przypadku, w przypadku Eurofightera, takiego jak ma chociażby Kristaps Lusz, no nie byłoby to aż tak efektywne, nie byłoby to aż tak efektowne i nie, nie dawałoby to tak fajnego show, dlatego no, uważam, że pozostanie przy silniku dwa J Z jest naprawdę jak najbardziej wskazane. Będzie pod maską osiemset koni mechanicznych, taka moc jest zapowiadana, także jeżeli chodzi o ten przeskok mocowy z S czternaście, nie będzie on jakiś taki strasznie duży, ponieważ S czternaście Jamesa dotychczasowo miała zaledwie siedemset dwadzieścia koni mechanicznych, zaledwie, no osiemdziesiąt koni różnicy. Jeżeli chodzi o te moce, do których już zdążyliśmy się przyzwyczaić, no to te osiemset koni już prawie na nikim nie robi wrażenia. tysiąc, tysiąc dwieście koni, takie nawet wartości gdzieś w drifcie poznajemy, ale przecież to nie o tą moc chodzi, te osiemset koni to jest wystarczająca wartość na to, aby wygrywać, co James Deane niejednokrotnie udowadniał, szczególnie w Europie, bo właśnie B M W E dziewięćdziesiąt dwa Jamesa Deane'a będzie w Europie. Jego europejskim driftowozem. James Deane tym samochodem będzie startował w serii Drift Masters European Championship dwudziestego ósmego i dwudziestego dziewiątego czerwca w Płocku. Zobaczymy na własne oczy ten samochód, ponieważ będzie to jedyna runda w Polsce, na którą w tym momencie Was serdecznie zapraszam. Słuchajcie, na pewno się zastanawiacie, dlaczego James Deane przesiadł się z Nissana na B M W. No to ja śpieszę Wam to wyjaśnić, że to nawet można sobie gdzieś tam zaobserwować o wszystkich, jeżeli chodzi o wszystkie, wszystkich zawodników wspieranych przez Falkena, tak tytularnie. Zauważcie, że w Europie w zasadzie no, mamy ich tylko za kierownicą B M W. Remo Nize, który jest także zawodnikiem Falkena, jest także drifterem, on zasiada za kierownicą B M W Z cztery, wcześniej była to E trzydzieści w seriach wyścigowych. Falken też bardzo chętnie wspiera B M W i wydaje mi się, że mogła być jakaś tam sugestia firmy Falken, która jest jednym z głównych sponsorów Jamesa, aby no, James zmienił swoje nowe auto, czy zmieniając swoje nowe auto ewentualnie, aby by-, było to B M W. James Deane już w zeszłym sezonie, w dwa tysiące osiemnastym roku, między innymi na torze Hockenheim, na moim, gdzie, gdy zrobiłem z nim wywiad, tuż po jego wygranej w Piątej rundzie Drift Masters European Championship sezonu dwa tysiące osiemnastego James Deane tam już poniekąd troszeczkę zdradzał swoje zamiary. Mówił wtedy, że na razie on się zastanawia nad budową nowego driftowozu, no i już wtedy, można powiedzieć, padły gdzieś tam w eter pierwsze słowa o jego nowym samochodzie. Bardzo fajnie, że będzie to odświeżone. Bardzo fajnie też, że James postawił na to E dziewięćdziesiąt dwa, bo moim zdaniem jest to bardzo fajne, bardzo ciekawe auto. No i słuchajcie, to o czym mówiłem na live'ie w zeszłym tygodniu. Auto świeże, auto, które yy, gdy widzimy na ulicach, one już w salonie go nie kupimy, no bo E dziewięćdziesiąt dwa wyparła seria cztery, jeżeli chodzi o B M W, ale mimo wszystko jest to auto świeże, jest to auto ciekawe, no i drifting, żeby szedł w górę, musi także te nowe auta przyciągać po to, aby ci ludzie jarali się nie tylko niesamowitymi umiejętnościami kierowców, ale także właśnie, aby te auta ich fascynowały. I ludzie, umówmy się, no B M W E dziewięćdziesiąt dwa to jest cały czas samochód, który się podoba, to jest cały czas samochód, który rozpala serca kibiców i jeżeli zobaczymy go w drifcie, no to wtedy będzie wow, E dziewięćdziesiąt dwa do driftu ktoś zrobił i to jest naprawdę coś bardzo fajnego. W, myślę, że już od pierwszej rundy E dziewięćdziesiąt dwa Jamesa Deana będziemy mogli zobaczyć na Drift Masters, więc no ja czekam z niecierpliwością na pierwszą rundę, ale no z największą niecierpliwością czekam na moją ukochaną rundę w Płocku, w moim rodzinnym mieście, w polskiej stolicy driftingu. James Deane w nowym aucie, James Deane w B M W, co to się porobiło? Ja kiedyś widziałem Jamesa Deana za kierownicą B M W, jeżeli chodzi o gruza, ale to była, o, to było dawno, dawno temu i wtedy to jeszcze na pewno nie było pomysłu na nowy samochód. W Stanach Zjednoczonych w Formule Drift Jamesa Deana zobaczymy w doskonale znanej i lubianej przez wszystkich kibiców S piętnaście w barwach Worthouse Drift Teamu i Falken Tires. Tam James Deane nie zmienia swojego, swoich upodobań, tam James Deane nie zmienia swoich, swojego auta. Będzie to coś, co wszyscy znamy, coś, co lubimy. No i fajnie, że w, u Jamesa Deana jest i miejsce, miejsce na jakieś nowości, ale też jest miejsce na sprawdzone rozwiązania. Myślę, że to dla Jamesa Deana w Europie, w Drift Masters, jazda tym B M W będzie też jakimś nowym doświadczeniem i możliwością do przetestowania nowych rozwiązań, co tylko i wyłącznie dla nas, dla kibiców przełoży się na plus, przełoży się na zysk, bo będziemy oglądali nowe, fajne auta i myślę, że będziemy oglądali jeszcze nowe, ciekawe rozwiązania technologiczne, które dla wszystkich maniaków tego, co pod maską, będą na pewno bardzo, bardzo interesujące. Słuchajcie, to wszystko na dziś.
Ja kontynuuję swoją podróż do Kutna, do A M Z Motorsport, gdzie, tak jak mówiłem, z Darkiem Fabisiakiem przygotowujemy serial. Myślę, że to dla Was będzie coś ciekawego. No i co? Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeżeli podobał Wam się ten materiał, to zostawcie łapkę w górę, a jeżeli chcecie być na bieżąco z wszystkimi wiadomościami ze świata driftu, to subskrybujcie mój kanał i, naciś-, i naciśnijcie dzwon-, dzwoneczek, aby być na bieżąco z wszystkim tym, co dla Was przygotowuję. Dzisiaj dla Was mobilny driftingowy nerd z samochodu, a Wy dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o nowym aucie Jamesa Deana. Ja jestem driftingowy nerd, wirtualna piona. Cześć!